Siema wszystkim, tutaj Black Johnny. Ostatnio na tapecie mieliśmy słuchawki amerykańskie firmy Monoprice. Dzisiaj na tapecie będą słuchawki z przeciwnego obozu, czyli słuchawki chińskie Sivga Robin. Słuchawki o 1000 zł tańsze niż słuchawki Monoprice. Będę je porównywał z moimi wysłużonymi słuchawkami AKG K712. Dopiero co przyszły, także właśnie je oglądam. Zobaczymy, jak to będzie grało. Tutaj mamy w zestawie takie kable z przejściówką. Same słuchawki są dosyć, powiedziałbym, że małe. Mają drewniane, fajne muszle. Bardzo fajne w dotyku tutaj te anodyzowane pałąki, takie stalowe. No średnio miękki ten pałąk. Tu jest miękki, ale bardzo tak płytko jest ta miękkość osadzona. Bardzo mięciutkie pady. Wyglądają mi na pady tak zwane memory foam, czyli widzicie, one tak z takim opóźnieniem jakby wracają do swojego kształtu pierwotnego. Mamy taką jeszcze tutaj ściereczkę Sivga, znaczy ściereczkę, to jest woreczek. Samo pudełko malutkie, nie robi takiego wrażenia jak to z Monoprice, no ale też różnica w cenie jest dosyć gigantyczna. Zaraz zobaczymy, jak to gra. To mają być słuchawki fanowe, w przeciwieństwie do moich neutralnych słuchawek AKG. Zobaczymy, czy tak będzie. I ciekawe, czy też dorównają jakością tym słuchawkom AKG, bo jakby fan fanem, ale też byłoby dobrze, gdyby one grały no po prostu jakościowo na przyzwoitym poziomie. Grać będą z Aune X1S oraz ze wzmacniaczem SP200 SML, jakoś tak się ten wzmacniacz nazywa. Nigdy nie mogę spamiętać. Słuchawki zakupiłem u Big Mirasa na Allegro. Kabelek jest w oplocie, co jest, myślę, zaletą, ponieważ moje słuchawki AKG nie mają już oryginalnego kabla. On nie był w oplocie i niestety został fotelem rozjechany na śmierć. Musiałem sobie wymienić ten kabel na inny. Ta wtyczka tak troszeczkę dziwacznie wchodzi. Mam wrażenie, że ona jeszcze by tutaj mogła wejść tam głębiej, a niestety nie chce. Tak trochę to dziwnie jest zrobione.
Także tutaj będzie dzisiaj unboxing i takie pierwsze wrażenia. Tutaj mamy prawą muszlę, czyli tutaj. Takie dosyć delikatne się to wydaje, ale może to tylko moje wrażenie. Dobra, weszło. Wyciągamy AKG. Montujemy siwkę. No i pierwszy odsłuch, zobaczymy, jak te słuchawki się sprawują. Co do wygody, no to na razie pierwsze wrażenie jest takie, że jest bardzo dobrze. Nie mogę jakby nic, po prostu nie mam nic do zarzucenia tym słuchawkom. Zaczniemy może od utworu Frozen Madonny, a potem przejdziemy w kilka takich kawałków, na których ja testuję przeważnie słuchawki. Na pewno są głośne. Głośniejsze od AKG na tym samym nastawie. No AKG są bardzo prądożerne, to są bardziej niż monolity tak samo. Wydaje mi się, że wokal jest nieco wycofany. No, moim zdaniem wycofana średnica. To duży bas dosyć. Ten bas przetestujemy na takim kawałku Marty Robbins Big Iron. On tam ma często takie dosyć nisko schodzące dźwięki. Bardzo nisko schodzi ta gitara, czy to jest wiolonczela. Scena dobrze porozciągana dookoła głowy.
Dobra, teraz spróbujemy może Shepherd of Fire. Tu też był dosyć spory bas z tego, co pamiętam. No, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę są to słuchawki jakościowo grające dobrze. Z dużym tym basem, takim z wygarem jest ten bas, bardzo wygodne. I cenowo też są całkiem przyzwoite, bo to jest tylko 650 zł, gdzie powiedzmy AKG to jest teraz chyba 1100, 1200, gdzie monolity, które testowałem tydzień temu, kosztują 1600-1700 zł. Także moim zdaniem bardzo fajna propozycja w tej cenie. W podobnej cenie pamiętam, że ja kupowałem DT150, które były moim zdaniem słuchawkami zmulonymi. Te słuchawki moim zdaniem wypadają dużo lepiej. Także no naprawdę jest to ciekawa propozycja w tym budżecie. Muszę ich sobie jeszcze troszkę więcej posłuchać, ale naprawdę robią dobre wrażenie. Zarówno jeżeli chodzi o wykonanie, wygodę, jak i sam dźwięk, tak no na pierwsze takie jakby wrażenie moje. Także myślę, że po jakimś czasie się troszkę więcej tego ukaże. To, co mi się wydaje, że może być trochę słabsze, to górne pasmo, ale tylko troszkę. Także firma Sivga, chińska, w bardzo dobrej cenie daje nam bardzo fajne słuchawki. No i trzymajcie się, to tyle. Jeżeli zmienię zdanie na temat tych słuchawek, to się z Wami nim podzielę za jakiś czas. Cześć!